Witajcie w głosie z ciemności. Przestrzeni, która nie tylko skrywa tajemnice, ale również je odkrywa. Może myślicie sobie, ciemność to coś, czego się boimy, co nas przeraża. I macie rację. Ciemność jest pełna nieznanego, pełna zagrożenia. Ale czy nie jest też miejscem, w którym rodzą się najgłębsze pytania, w którym możemy odkrywać to, co niewidoczne dla innych? Zanim przejdziemy dalej, pozwólcie, że się przedstawię. Choć nie będę pokazywała swojej twarzy, nie ma to większego znaczenia, prawda? Będę waszym przewodnikiem po tym, co nazywam ciemnymi zakamarkami naszej rzeczywistości. Moje imię nie ma tu znaczenia. Ważne jest to, co będziemy razem odkrywać. Właściwie im mniej wiemy o mnie, tym lepiej. Ta przestrzeń jest po to, byście wzięli to, co najważniejsze dla siebie, bez zbędnych ozdobników. Ale co właściwie kryje się za tym tajemniczym głosem? Co sprawia, że nazwa Głos z ciemności wciąga nas w swoją aurę? Czym jest ta ciemność, którą tu przywołujemy? W naszej codzienności jesteśmy przyzwyczajeni do jasności, do światła, które oświetla nasze ścieżki, daje poczucie bezpieczeństwa, kontroli. Ciemność zaś to przestrzeń niepewności, nieznanych granic, nieodkrytych ścieżek. W głosie z ciemności chcę Was zabrać tam, gdzie nie zawsze widać wszystko do końca. Chcę przyjrzeć się sprawom, które nie zawsze są łatwe, zrozumiałe, a często niewygodne. Ale w tej ciemności nie będziemy sami. Będziemy towarzyszyć sobie nawzajem. Będziemy mówić o tym, co nas fascynuje, czego się boimy, ale też o tym, co możemy z tym wszystkim zrobić. I wiecie co? Ciemność to nie tylko zagrożenie. To przestrzeń, w której rodzi się wolność. To właśnie w ciemności możesz zrozumieć, kim naprawdę jesteś. I być może to właśnie w ciemności odnajdziesz to, czego w świetle nie znajdziesz. Prawdę, którą nosisz w sobie.
Czym się zajmujemy w Głosie z Ciemności? Chciałabym zaprosić Was do podróży przez różne zakamarki życia. Czasem będziemy przemierzać ciemne zaułki prawdziwych historii i ich tajemnice. Czasem zagłębimy się w filozoficzne rozważania na temat wolności, istnienia, a także tego, jak radzimy sobie z trudnymi momentami. Będziemy odkrywać, jak nasze umysły potrafią wyjść poza granice tego, co normalne i jaką moc mają nasze wybory, nawet w chwilach mroku. Ale nie będzie tu tylko mroczno. Będziemy mówić o codziennych sprawach, o tym, jak radzić sobie z emocjami, jak znaleźć równowagę w świecie, który pędzi w zastraszającym tempie. Będziemy rozmawiać o tym, jak znaleźć spokój w chaosie. I tak, z humorem, bo po co wszystko brać na serio, prawda? Ciemność nie musi być smutna. Ciemność może być inspiracją do śmiechu, refleksji, a nawet lekkości. Ważnym elementem tego kanału będzie też mikro-coaching. Czym to jest? Krótkie, ale efektywne techniki, które pomagają przejąć kontrolę nad emocjami, znaleźć sens w chaosie, odnaleźć spokój w zgiełku codzienności. Każdy z nas ma w sobie potencjał, by wyjść z ciemności, ale to nie znaczy, że musimy ją odrzucać. Ciemność to część nas i warto się jej przyjrzeć. Ale nie zapominajmy o czymś, co tak naprawdę sprawia, że wszystko to ma sens. Humorze. Wiem, że w życiu bywają chwile, kiedy wydaje się, że nie ma miejsca na śmiech. Ale właśnie wtedy, kiedy życie stawia nas przed najciemniejszymi chwilami, humor jest tym, co pozwala nam przetrwać. Humor to nasza tarcza. Czasem w najciemniejszych chwilach właśnie śmiech daje nam największą siłę. I tak, to będzie część głosu z ciemności. Śmiech, który pozwala zrozumieć to, co na pierwszy rzut oka wydaje się nie do zrozumienia. Filozofia w ciemności. I tutaj zastanówmy się przez chwilę, co to znaczy być naprawdę wolnym. Co to znaczy żyć w ciemności, nie mając strachu przed tym, co nieznane. Możemy rozmawiać o filozofii życia, ale także o tym, jak bardzo różne systemy myślowe kształtują naszą rzeczywistość. I może właśnie w tej filozoficznej ciemności odnajdziesz klucz do swojej własnej wolności.
Ciemność to także przestrzeń dla prawdziwych historii, które wstrząsnęły światem, które pozostawiły po sobie niezatarte ślady. Opowiem Wam o sprawach, które zmieniły życie ludzi, które wykraczają poza granice prawa i moralności. To nie tylko temat do analiz, ale także pytania o naszą naturę, co kryje się w ciemnych zakamarkach naszych umysłów. Jakie mechanizmy prowadzą do działań, które zmieniają nie tylko życie sprawcy, ale i ofiar. Ciemność jest częścią każdego z nas i nie ma w tym nic złego. To w ciemności często odnajdujemy prawdę. I choć nie każdy z nas chce to przyznać, to właśnie tam, w ciemności, powstają największe pytania. Jeśli potrafimy w niej widzieć szansę, to możemy również odnaleźć siebie. Tak więc zapraszam Was do głosu z ciemności. Będziemy razem rozmawiać o wszystkim, co niewygodne, mroczne, ale też pełne możliwości. O tym, jak znaleźć wolność w niepewności. O tym, jak stawić czoła strachowi i poznać swoje prawdziwe ja. O tym, jak spojrzeć w mrok, a nie czuć się przytłoczonym. Głos z ciemności nie jest tylko dla odważnych, jest dla tych, którzy szukają odpowiedzi, którzy chcą odkryć to, co ukryte. Pamiętajcie, że ciemność to przestrzeń, w której rodzą się pytania. I to my decydujemy, jak na nie odpowiemy. Dziękuję, że jesteście ze mną w tej podróży. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.